Witam wszystkich w 25. odcinku w grze Grounded. Tutaj jak widać sobie już jesteśmy w menu, tutaj jest moja skrzynka, w której mam całą masę różnych już pancerzy. Jak widać mam tu pancerz właśnie ten pancerz ze skorupek żołędzia, pancerz tej właśnie pszczoły, tej zgniłej pszczółki, mrówki, którego bierzemy dzisiaj, biedronki i pajączka. I jeszcze dodatkowo maska gazowa. Dobra, ja sobie oczywiście ten set ubiorę. Zaraz się wybieramy do mrowiska, ale zanim to nastąpi, to myślałem na sobie zrobić tę misję od właśnie Burgla, czyli musimy się dostać do tych dwóch miejsc. Jedno są bagna, drugie jakieś miejsce z jakimiś deskami, czyli to będzie gdzieś tu blisko. Zresztą zaraz sobie to sprawdzę. No i dobra, czyli zaraz tam się udamy, tylko się prześpię. Oczywiście. Jestem głodny, ale u góry mamy masę wody. No masę to może nie, ale mamy wody.
Hydration is the key to performance.
Dobra, myślę, że jedna kropelka nam wystarczy. Grzybki, no jestem najedzony. Ostatnio było tak, że zawsze z rana żeśmy mieli tylko 1/4 jakby tego paska żywności i paska najedzenia. Teraz chyba działa trochę to inaczej, natomiast nie jestem jeszcze pewien. Zobaczymy. Dobra, w takim razie wracam do Was za chwilę. Dobra, to jeszcze ja. Oczywiście przedtem po prostu zrobiłem błąd i się najzwyczajniej w świecie nie przespałem.
I am sleepy. No joke.
O, i teraz jak widać mamy 1/4 paska wody, 1/4 paska jedzenia, więc teraz możemy się najeść i napić. Grzybki mi wyrosły, jak już też mówiłem w poprzednim odcinku, teraz to działa normalnie.
Feeling refreshed.
Sobie zjemy od razu dwie kropelki, się nażremy grzybków. I mam tu grzybków 4. Potrzeba chyba 7, żeby się najeść z rana do pełna.
Can't waste food.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Tak, tutaj mam jeszcze 7 właśnie tych akonbitsów z żołędzi, żeby zobaczyć, znaczy, żebym po prostu mógł się najeść. Tutaj właśnie chciałem zostawić jednego grzybka, żeby zobaczyć, czy w przyszłości coś z tego wyrośnie, czy jest jakiś bóg może. O, tak po prostu z czystej ciekawości. Myślę, że mam tego tyle, że wystarczy. No i teraz udamy się w takim razie na wypełnienie tych dwóch, a właściwie trzech misji, bo chciałem wszystkie trzy zrobić w tym odcinku. Mam na sobie zbroję mrówki, czyli będę dla mrówek niewidzialny, to się przyda w tym mrowisku, aczkolwiek mogę być trochę słabszy, bo ta zbroja mrówki ma dość słaby pancerz. Także ja się udam może teraz szybko do tych dwóch miejsc, do bagien. To powinno być w tych bagnach gdzieś, ten właśnie ten punkt. Natomiast ta deska to jest to miejsce, nie? Dlatego może najpierw się spotkamy koło tej deski, czyli praktycznie muszę biec stąd, tak jak teraz, mniej więcej jestem. Dobra, czyli widzimy się za chwilę przy tej desce. Ja sobie biegłem, to mnie ciągle, kurczę, goni jedna larwa, więc chyba sobie ją ubijemy. No co jest?
Wiecie co? Chyba jednak ta zbroja mrówki działa też na larwy, bo widzę, że mnie chce... A jednak nie, chce mnie zaatakować. Myślałem, że się coś z nim stało. Dobra, zabijamy cię. Nawet chyba nie będę zbierał. Albo dobra, zbiorę to z tej części, to też się dostałem tylko tego jednego larwa spajka. Dobra, w takim razie sobie biegnę dalej do deski. O, tutaj już jest ten jeden marker, czyli najpierw żeśmy dobiegli tutaj do bagien i to jest dokładnie w tym miejscu, gdzie jest właśnie Rush, czyli ta żaba, żółwi ninja. Tutaj też byliśmy w jednym z odcinków. I sobie oczywiście damy jej ten marker w rące, zbudujemy. Myślę, że nie będę go w żaden sposób budował. Może jest jakaś... Coś, co mi będzie mówić o wodzie. No, może to? Nie, to z listek. Nie, dobra, myślę, że tutaj nie ma sensu sobie dawać takich markerów zbędnych, będę miał tylko ich zbyt dużo po prostu wtedy na mapie. Coś i tak widać, no niestety, no dobra, nie, no nie będzie, tylko może kolor zmienię na jakiś taki mniej rzucający się w oczy. Jakby to nazwać? No nie będzie to. Tylko może kolor jakiś taki szary. Dobra. I teraz do deski. Deska będzie gdzieś blisko, w tym kierunku. Jeszcze jej nie widać. O, jest, chyba to jest ta deska. Tak, to jest jakaś deska. Słyszę jakiś dźwięk jakiegoś owada. Gdzieś z tych okolic. Ale nie wiem, co to jest. Dobra, spróbujemy sobie. Dobra. Teraz zostaje tylko jedna misja, udać się do mrowiska. Co tak syczy pode mną? Pewnie jakiś pająk i to, znając życie, to pewnie ten wolf spider. Nie. Zwykły. A tego można sobie ubić w sumie. No spokojnie, jak jest sam, to myślę, że nie będzie jakiś duży problem.
What do you think lives in that nasty hole?
Haha. Jakaś dziura jeszcze. O proszę. Dobra, pająk sobie śpi chyba. Chrapie. To go zabijemy, chociaż ta zbroja nie jest zbyt dobra. Ale ubijemy oczywiście pajączka. Dobra, lubię te pajączki. Co to jest za dziura? Aż sobie wejdę, bo tutaj jeszcze nie byłem.
Bam! Alley hoops, bringing the light.
Jakaś jama, tu jest mnóstwo pajęczyn, staram się ominąć je. O shit. Wiecie co, ja sobie jednak chyba zapiszę grę. Wiecie co, nie wiem, czy jest sens go atakować. Przynajmniej w tej zbroi, więc chyba się stąd oddalę szybko. Uciekamy w nogi. I po prostu sobie wejdę jeszcze raz na górę tej deski. Tam jest nauka, no niestety pilnowana przez tego właśnie Wall Spidera. No. W tej zbroi może być ciężko go pokonać. Chyba żebym jakiś bug wykorzystał, ale staram się tej grze bugów nie wykorzystywać. Dobra, to sobie w takim razie jednak to zmienimy. Że tutaj będzie jakiś... Czy to jest pająk? No nie do końca. Coś, co będzie mi tu mówić to. To będzie dobre. Kolor na różowy. No nie będzie ten różowy. Czyli wiem, że tutaj będzie trzeba kiedyś coś wrócić, kiedy sobie założę pancerz albo z Biedronki, albo pancerz pająka. A teraz, kurczę, dalej mi chodzi pochodnie. Muszę ją wyłączyć. I mam mało tej pochodni. Dobra, to wiecie co, to ja się wrócę w międzyczasie jeszcze do bazy i sobie zrobię po prostu pancerz, przepraszam, zrobię sobie może jeszcze z dwie pochodnie. I wtedy się udamy finalnie do tego mrowiska, także widzimy się za chwilę. Dobra, jestem tutaj tuż pod moją bazą. Zobaczcie, jak blisko tutaj się zapędził właśnie ten jeden, ten śmierdziel tak zwany. Więc sobie go ubijemy, bo to jest mój teren. On się oczywiście spierdzi. I w nogi teraz. Dobra, poczekam, aż do mnie trochę podejdzie. No i chodź. Oczywiście mam teraz ten pancerz mrówki, więc on jest dosyć słaby, jeśli chodzi o potwory, ale myślę, że na tego jednego potwora sobie dam radę z nim. To co, mam mało życia. Szybko. Bandaż i drinka.
Hydration is the key to performance.
Dobra, tu przyszedłem sobie w sumie pozbierać troszeczkę. Nie mogę tego zrobić. Sting Bug Part. Czyli czegoś mam za dużo. Aha, mam dużo, mam itemy na fulla. Aha, dobra, sobie zjemy może miodzik.
I've had worse, I guess.
I teraz to zbierzemy. Teraz gdzie to było? Tutaj jest. Kurczę, bo to taki sam kolor ma jak właśnie tło, więc tego nie widać w ogóle. Dobra, mam jakąś suchą trawę? Mam, ale... Dobra, może sobie najpierw pójdę odłożyć wszystko do bazy. Zaraz wrócę, jak już będę miał odpowiednią ilość właśnie pochodni. Dobra, i teraz sobie będziemy biec do tego mrowiska.
To jest to mrowisko, w którym żeśmy już byli. Ono jest gdzieś w tym miejscu. Swoją drogą może sobie tam zrobię nawet znacznik, tylko sobie wezmę może odpowiednie elementy na znacznik. Dajcie mi chwilę. Dobra, jestem, więc teraz sobie tam pobiegniemy. Czyli, no jednak jest to dość daleko. No ale dobra, nie będzie. Mam założony cały set mrówki na sobie. Biegniemy sobie do mrowiska. W tej grze przynajmniej teraz są dwa mrowiska, zdaje się. Jedno właśnie takie opuszczone, przez które udało nam się wejść do laboratorium Burgla, kiedy były drzwi tam zablokowane. No i drugie tamto, w którym żeśmy byli kiedyś tam zebrać właśnie ten pancerz tej pszczoły. Dobra. Jeszcze kawałeczek, bo jest spore. Teraz z tej strony czy z tamtej tych słupków? Dobra, pójdziemy z tej, bo nie jestem pewien. Fajnie, że twórcy naprawili w tej grze właśnie już ten respawn tych przedmiotów. No, nie atakuje. Kurde, no. A. Dobra, dajcie mi moment, ja zaraz tu przyjdę jeszcze raz. Dobra, jestem. Tutaj ten sam błąd, który przedtem, czyli jeżeli... Aj, nie ten. Że kiedy po prostu umrzemy, no i będziemy chcieli wrócić po swój plecak, to musimy wówczas jeszcze raz założyć swoją zbroję. Chociaż tyle, że nasze itemy w tym pasku się szybko właśnie ustawiają z powrotem. Dobra, gdzie ja jestem? Czyli gdzieś w tym kierunku do mrowiska. I udamy się do niego. No, chyba to już jest tutaj. Dobra, w takim razie udamy się do mrowiska. Otwieram sobie naszą teczkę oczywiście pochodnie.
Safety first.
Zapisujemy grę na wszelki oczywiście wypadek i biegniemy do środka poszukać jajeczek mrówek. Jest kwarcyt, myślę, że mam go sporo. Może w drodze powrotnej sobie troszeczkę wykopiemy. Prawdę mówiąc, nie znam tutaj tej jaskini zbyt dobrze. Mnóstwo różnych tunelów. Sobie troszeczkę popatrzałem jakby gdzie mam biec, natomiast no, mogę nie być pewny na 100%.
Z tego co widziałem, tutaj powinny być, tutaj ich nie ma. Więc może jakiś błąd jest w grze. Albo w nowej wersji po prostu to usprawnili jakoś. Tutaj był ten pancerz. Może sobie pobiegniemy dalej. Zobaczymy, czy nie. A potem będę miał problem, żeby wrócić prawdopodobnie. Chociaż mam dość dobrą orientację, z tym, że no jednak mrowisko jest dość duże. Tutaj też żeśmy byli. Znowu jest mnóstwo mrówek i nie ma ani jednego jajeczka. No, w takim razie pobiegniemy sobie tutaj. Tutaj też kiedyś byłem, natomiast dalej się nigdzie nie zapuszczałem. Kamień. Myślałem, że już jajeczko. A tutaj może? Też kamień. Chyba że ubiłem jedną może mrówkę. Tutaj sobie przedtem założyłem Larva Blade, bo moim zdaniem Larva Blade jest lepszy od tej zbroi, od tej broni właśnie, od tego Spider Dagger. Dobra, zrobimy sobie, myślę, dam radę. To chyba się zbugowała. No ale tak jak tych... O! Gdzie uciekasz? Po kumpli? Dobra. Ale tak jak przy tym już nie widziałem tych właśnie jajeczek, tak nie widzę ich teraz, więc sobie zejdziemy może już tu niżej. Tutaj będziemy wracać, więc tutaj się może udamy w tą stronę. Tu są jakieś mróweczki, dwie. Jedna. To jest takie miejsce w dołku, gdzieś tutaj myślę powinny być, no ale no... Jak czytałem na ten temat, to one powinny być.
Natomiast teraz no ja nie widzę ani jednej. Może tutaj chociaż. No nie mam. Dobra, w takim razie idziemy w tą stronę. Tutaj jeszcze nie szliśmy. Może tutaj będą. Tu jest woda. No dobra, to sobie popłyniemy. O, fajnie. Wybieramy. Aż 500, wow. Dobra, wynurzymy się tylko. Zobaczmy, ile mam już punktów właśnie nauki. 5000, czyli już myślę, że następny odcinek będzie właśnie z rozbudowy bazy, bo możemy sobie kupić właśnie te lepsze materiały. Chyba wiem, gdzie jestem. A może jednak nie. A, dobra, czyli wiem, gdzie jestem. Dobra, czyli mam taką, czyli mam jednak lepszą orientację, niż myślałem. Dobra, czyli tutaj jest tutaj do wody, więc pójdziemy tutaj. I aha, tutaj nic nie zrobimy, to jest tylko takie kółeczko. Dobra, chyba przeszliśmy całe to mrowisko i zobaczcie, że nie znalazłem ani jednego jajeczka, nie? Dobra, to wiecie co, ja sobie może jeszcze poza odcinkiem troszeczkę tutaj pochodzę sobie, podbieram może troszeczkę tego kwarcytu i widzimy się na powierzchni i wam zdam relację, że tutaj udało mi się znaleźć jeszcze. Dobra, tutaj jeszcze jak sobie biegałem, znalazłem sobie jeszcze jeden przedmiot. New Mauve. Nowy jakiś schemacik znalazłem. Czego się znajduje? Chyba to jest to. Wygląda jak pierścionek. Dobra. Był strasznie mały. W ogóle jakimś cudem go znalazłem. Dobra, okazało się, że tutaj już nie ma tych jajek. Żeby je zdobyć, trzeba z tego, co udało mi się znaleźć, bo no, na temat tej gry jest mało informacji. Udało mi się znaleźć taką informację, że po prostu należy te mrówki pozabijać
Let's see what's sneaking around here.
i liczyć na to, że po prostu jakieś mrówki, może tutaj się te jajka zrespawnują. Natomiast no, na dzień dzisiejszy po prostu nie dało mi się jej znaleźć, mimo że biegam już tutaj dosyć długą chwilę i nie znalazłem nic. Znalazłem taki filmik gościa na YouTubie, który zabił chyba gdzieś koło 30 mrówek i dopiero wtedy tutaj się respawnowały te jajka. Natomiast myślę, że ja nie będę tego robił. Znaczy, bo on użył do tego cheatów, bo oczywiście walka z taką ilością mrówek, no myślę, że nawet z tą najlepszą bronią i najlepszym <clears throat> pancerzem nie ma większego sensu, bo bym szybko przegrał.
Tu jest kamyczek oczywiście. No, w takim razie udamy się już do wyjścia. No tak jak mówię, tutaj będę musiał prawdopodobnie jakoś w inny sposób zobaczyć, może jakiś nowy update to naprawi, także trochę szkoda. Może przyjdę, nie wiem, o innej porze dnia, kiedy mrówki będą wyłazić z tego i wtedy będę zabijał na zewnątrz. Może to nie byłoby takie głupie. No ale myślę, że to jest już na przyszłość. No niestety to chyba misja, której teraz nie zrobimy. Tutaj oczywiście zrobię jeszcze ten marker, który chciałem zrobić gdzieś w tym miejscu może. Nie mogę tutaj, zobaczcie. A tutaj mogę. Nie będzie tutaj. I żeby to była mrówka. Co mi się kojarzy z mrówką? To mi się kojarzy z mrówką i to nawet dość mocno. I niech będzie na żółto. Dobra, w takim razie my wracamy do bazy. Myślę, że to by było wszystko w tym odcinku. W sumie żadnych spraw takich technicznych też nie ma. Także to by było wszystko w tym odcinku. Także wielki, wielki dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!